Dziś jednak sięgamy po coś ciutkę rzadszego, Aberlour 10-letni, Forest Reserve. My akurat znaleźliśmy go we Francji, nieczęsto widuję go w Wielkiej Brytanii, w Polsce też w sumie go nigdy nie widziałem, ani w Stanach Zjednoczonych. Sama butelka jest smuklejsza niż dwunastka. Nie wiem, czy bym oznaczył ją jako ekskluzyw, ale na pewno bardzo fajny okaz, który można mieć w swojej kolekcji. Najważniejsze, że jest finiszowana w beczce z francuskiego dębu Limousin i to wyróżnia na tle tych innych albo tej podstawy 12-letniej. Ten destylat dojrzewa w beczkach po bourbonie i sherry, czyli tak samo jak dwunastka, a następnie finish w tej właśnie dębowej francuskiej beczce dodaje mu na pewno tą głębię i zobaczymy, co jeszcze wynajdziemy w tym destylacie. Nazwa Forest Reserve nawiązuje do wsparcia Aberlour dla ochrony i odnawiania lasów Speyside, czyli taki bardzo ładny gest przede wszystkim dla twórców whisky, który też bierze środowisko w swoje ręce i próbuje troszeczkę pomóc. To jest bardzo super. Jeśli chodzi o dostępność, bywa widoczna w niektórych brytyjskich sklepach, ale będzie kosztowała ciutkę więcej niż na pewno zapłacimy za nią we Francji. Więc jeśli macie okazję być we Francji, my ją kupiliśmy w supermarkecie. Cenowo około 30 euro, w funtach pewnie około 50 funtów. W Stanach Zjednoczonych, jeśli jesteście w Stanach, to pewnie około 50-60 dolarów, może ciutkę więcej, jeśli w ogóle ją znajdziecie. Co czyni ją dosyć ciekawą butelką, na pewno dla kolekcjonerów. I plus taką fajną butelką, którą można wyciągnąć do swojej rodziny i przyjaciół, z którą możesz wszystkich poczęstować i spróbować, jak się różni między dwunastką albo jakąkolwiek inną Aberlour albo Speyside Whisky. Będzie na pewno super na prezent. Więc mamy tutaj dramika nalanego. Na nosie wyczuwalne są takie kwiatowe, cytrynowe, skórka pomarańczy, drzemik truskawkowy, wanilia. No i na pewno czuć ten dąb. Ten dąb zawsze w tych Speyside'ach troszeczkę tam wychodzi, przede wszystkim jak są dwie różne beczki, tak? Więc teraz zdegustujmy.
W smaku pojawia się melon, to jest bardzo, bardzo ciekawe. Takie odświeżające tofi, praliny, rodzynki, suszone zioła. Na pewno jest bardzo słodki. Ta warstwa tej słodyczy ciągnie się dosyć długo i się rozwija. Finish przynosi trochę imbiru, czarnego pieprzu. Na pewno jest troszeczkę ostrzejszy niż dwunastka, ale jest taki ciasteczkowy, owsiany posmak. Przyjemnie się utrzymuje. Dalej czuć ten dąb. I te ciasteczka owsiane. Mój syn uwielbia ciasteczka owsiane tutaj w Anglii zwykłe oatcake'i, takie praktycznie bez smaku. Ale rzeczywiście ciągnie się ten posmak tego dosyć długo. Więc zrobimy notatki i zaraz wystawimy ocenę. Czyli tak. Aberlour Forest Reserve. Dziesięcioletnia, 40%. Taki ciemny bursztyn. A ja tu zaraz wypiszę nos i posmak. I myślę, że dałbym ocenę na 77. Czyli ciutkę wyżej niż Aberlour 12, ale ogólnie obydwie whisky są bardzo przyjemne. W tej dziesiątce jest więcej takich zakrętów i troszeczkę dłużej się utrzymuje na języku. Na pewno jest bardziej pieprzna. Możliwe dlatego, że jest młodsza. Tam się dużo łatwiej pije. Ale obydwie bardzo bym polecał do spróbowania. Jeśli próbowaliście dwunastkę lub dziesiątkę, dajcie znać, co myślicie i jaka jest wasza ocena. Na tym polega właśnie magia degustacji. Czasami ta młodsza whisky może przynieść dużo ciekawszych nut niż ta troszeczkę starsza, co zawsze jest czymś bardzo ciekawym i fajnym właśnie w degustacji takich ciekawych właśnie destylatów. Każdy dram mówi nam coś innego o sobie, o tym, jakie ty masz doświadczenie i jakie każdy inny ma doświadczenie, więc jest właśnie fajniejsze takie Próbowanie z przyjaciółmi, z rodziną. Ta butelka oczywiście jest bardziej smuklejsza. Aberlour 12 obok jest bardziej wypukła. Powiedzmy, że ta jest dobra do kolekcjonowania, ale też piękna butelka, żeby spróbować ze znajomymi. Dla mnie Forest Reserve pokazuje, o co chodzi w Whisky Clan, czyli odkrywanie whisky, które nie zawsze łatwo znaleźć, opowiadanie ich historii i wspólne cieszenie się doświadczeniem z Wami. Oczywiście każdy pije na swój sposób, nie oceniam tego, jak kto lubi wypić. Moja żona czy tam mój brat najbardziej uwielbiają pić whisky, czy to są single malty, czy mieszane z kolą. Ja lubię pić whisky samo i próbować różnych smaków. Więc każdy pije na swój sposób, prawda? Więc w następnym odcinku dajcie mi znać, którą whisky chcielibyście spróbować. Mam dla Was Wild Turkey albo Smokehead. To jest jeden z moich najbardziej ulubionych bourbonów. Smokehead też bardzo ciekawa. Spotkaliśmy destylarnię, która wyrabia Smokehead w Irlandii. Mają bardzo ciekawą historię, którą opowiem bardzo chętnie. I możemy też oczywiście opowiedzieć o destylarni, która robi Wild Turkey. Do zobaczenia następnym razem. Whisky Clan, każdy dram to historia. Pozdrawiam.